To jest zestaw do zrobienia małego pojazdu.
Zaczynamy robić.
Robimy 4 takie oponki.
2, 3.
Zabieramy jeden po 6. Później zabieramy dwa takie.
Dwa łączenia do kół.
Tutaj podłączamy jeden
Z jednej strony,
i z drugiej strony.
a następnie
Przyczepiamy kółka. Wtedy wychodzi nam takie podwozie. Następnie budujemy kask. Później ludzika. Nakładamy na niego taki kask
ludzik gotowy
i ludzik gotowy. Odgiąć mu nogi. Tak wygląda. Po drugie, bierzemy jeden taki, jeden taki, jeden taki. Więc tego przyczepiamy tutaj, przyczepiamy te dwa tutaj i przyczepiamy tutaj Z tyłu, a ludzika wsadzamy tutaj.
z tyłu.
I wychodzi nam taki samochodzik. Dziękuję za uwagę.